Poseł z Lechistanu Jeszcze Nie Przybył. Dzisiaj opowiem Wam niesamowitą historię o przyjaźni polsko-tureckiej. Jak wiecie, pod koniec XVIII wieku Polska została podzielona przez Rosję, Austrię i Prusy. Polska zniknęła z mapy świata na 123 lata, ale był jeden kraj, który nigdy tego nie zaakceptował. To było Imperium Osmańskie, czyli dzisiejsza Turcja. Przez te wszystkie lata, kiedy sułtan przyjmował zagranicznych dyplomatów, działo się coś wzruszającego. Podczas ceremonii zawsze pytano głośno, gdzie jest poseł z Lechistanu? Lechistan, tak dawniej Turcja nazwali Polskę. Wtedy padała odpowiedź: poseł z Lechistanu jeszcze nie przybył. To był symbol, to znaczyło, że dla nas Polska wciąż istniała i czekaliśmy na jej powrót. To pokazuje, że nawet w najtrudniejszych czasach Turcja wspierała Polskę. To piękny powód naszej historycznej przyjaźni.